Witaj w pierwszym tygodniu naszego pięciotygodniowego wyzwania, w którym spróbuję zbudować w Tobie nawyk regularnego ruchu. Nie chodzi mi o trening, a o ruch dla zdrowszego ciała. Jeśli uczestniczysz w wyzwaniu od samego początku, czyli od dziewiątego stycznia, to ten zestaw będzie do wykonania od poniedziałku do piątku, a zestaw weekendowy wstawię w piątek. Jeśli trafiasz na ten film już po dziewiątego stycznia, jest to pierwszy film, który widzisz, to koniecznie sprawdź ten zapowiadający całe wyzwanie, gdzie przekazuję, po co ono jest, wszystkie zasady tego wyzwania. Gdzieś ono wyświetli się tutaj lub jest link w opisie tego filmu. Zestaw ten będziesz powtarzać codziennie od poniedziałku do piątku, więc jeśli wracasz tutaj na przykład we wtorek lub w środę, no to ten cały wstęp, który teraz będę mówić, możesz ominąć i przejść od razu do ćwiczeń za pomocą spisu treści, który tutaj wstawiam. Ale jeśli to jest sam początek tego wyzwania, to proszę zapoznaj się z tym wstępem, zaplanuj sobie to trochę wcześniej, żeby obejrzeć ten wstęp, żeby wszystko było jasne i żeby te ćwiczenia, które będą do wykonania w tym tygodniu, były wykonane jak najlepiej. Ten zestaw ćwiczeń trwa tylko pięć minut. pięć ćwiczeń wykonanych po minucie, jedno po drugim. Swojego pierwszego dnia, załóżmy, że jest to poniedziałek, spróbuj powtórzyć ten zestaw w ciągu dnia chociaż dwa razy. Jeżeli uda się jeden, też będzie dobrze, budujemy nawyk. Kolejnego dnia, na przykład we wtorek, spróbuj powtórzyć go trzy razy. W środę cztery, w czwartek pięć i w piątek pięć. Jeżeli pracujesz w taki sposób, że nie możesz zaplanować sobie przerw w pracy, to spróbuj wykonać ten zestaw przed pracą i na koniec pracy albo przed wyjściem do pracy w domu i na koniec dnia po powrocie do domu. Pamiętaj, że to wyzwanie ma w Tobie zbudować pozytywny nawyk i być miłą częścią codzienności, więc jeżeli któregoś dnia nie uda się tego powtórzyć cztery czy pięć razy, to ten jeden, dwa, chociaż dwa, niech się uda. Ćwiczenia te nie są bardzo wymagające, nie spocisz się w trakcie wykonywania tych ćwiczeń, więc myślę, że nie powinno być problemu z wykonaniem ich jako takiej aktywnej formy przerwy w pracy. Przejdę teraz do pokazania Ci, jak będą wyglądały ćwiczenia z naszego pierwszego zestawu. Zapoznaj się z nimi, zaplanuj sobie na nie przestrzeń. Jeżeli nie jesteś w stanie których ćwiczeń wykonać na siedząco, to wyświetlą się też wersje ćwiczenia tego samego na stojąco. Jeżeli wykonujesz te ćwiczenia w pracy, no to możesz wybrać wersję na siedząco, ale jeżeli będziesz powtarzać ten zestaw na koniec dnia w domu, no to koniec tego siedzenia, spróbuj wykonać wersję stojącą. Żeby też ograniczyć moje gadanie w trakcie tego pięciominutowego zestawu, bo każdego następnego dnia możesz przejść od razu do tego zestawu, ominąć ten mój cały wstęp, to teraz właśnie powiem pewne rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, żeby później skupić się tylko na ćwiczeniu, na oddechu, relaksującej muzyce i na wykonaniu ćwiczenia. Jeszcze jedną rzecz muszę dopowiedzieć, na którą wpadłam niestety dopiero po nagraniu tych wszystkich materiałów. Przy okazji budowania tego nawyku większej spontanicznej aktywności w ciągu dnia zbudujemy sobie nawyk picia większej ilości wody.
Więc na początku, przed każdym rozpoczęciem pięciominutowego zestawu łyk wody i tak samo na koniec łyczek dwa wody, żeby większą ilość płynu dostarczyć do ciała. Dzięki temu też to ciało, mam nadzieję, że poczujesz, że ma w sobie więcej luzu, bo jest dobrze nawodnione. Wszystkie ćwiczenia wykonujemy na spokojnie. To jest aż minuta pracy, więc powolutku. Nie chodzi o to, żeby zrobić jak największą liczbę powtórzeń, a bardziej, żeby jak najlepiej wczuć się w swoje ciało. Przy okazji tych powolnych powtórzeń spróbuj też synchronizować to z oddechem. Powiem, kiedy brać wdech, kiedy wydech. I też dlatego te powtórzenia mają być spokojne, żeby też i oddech był spokojny. Przy okazji, jeżeli masz stresującą pracę, to będzie taki moment ćwiczeń oddechowych, które troszeczkę nasz taki zabiegany układ nerwowy uspokoją. Więc to ma być naprawdę spokojna chwila dla Ciebie. I pierwsze ćwiczenie. Będziemy tylko otwierać i zamykać klatkę. W momencie wdechu ręce wychodzą do tyłu, troszeczkę możemy wyciągnąć się też w przód, ale żeby to nie szło tylko z odcinka lędźwiowego, bardziej zdania rąk do tyłu, kciuki skierowane są do tyłu i z wydechem ręce wychodzą do przodu i zaokrąglamy plecy. Możemy też wyciągnąć je dalej w przód. I znów wdech, kciuki sięgają do tyłu, rozciąga się mocno klatka, wydech, kciuki sięgają do przodu, wyciągamy ręce w przód. Do drugiego ćwiczenia trzeba się odsunąć trochę od biurka. Wrócę się do Ciebie tak trochę przodem, bokiem. Z wyprostowaną jedną nogą bierzemy sobie wdech i z wydechem szuramy sobie w dół do nogi na w miarę prostych plecach. Najważniejsze, żeby to nie było na takim totalnym żółwiu. Trzeba usiąść trochę bardziej na brzegu krzesła. Wracamy wdech i z wydechem spokojne rozciąganie. Stopa nie jest na maksa zadarta, nie łapiemy za palce, tylko luźniutko chcesz rozciągnąć troszeczkę tutaj ten tył uda. trzydzieści sekund jedna noga, trzydzieści sekund druga noga. Do kolejnego ćwiczenia usiądziesz, tak jak mówi się, że nie można, noga na nogę. Ale żadna pozycja tak naprawdę nie jest szkodliwa, jeżeli nie jest utrzymywana przez osiem do dziesięciu godzin. A tutaj chcemy trochę poczuć od razu rozciąganie z boku uda. Przytrzymujemy się ręką. Jeżeli mam lewe kolano przełożone górą, to prawa ręka łapie za kolano. Wdech i z wydechem sięganie do tyłu. Wdech i wydech, sięganie. Trochę możesz nawet tutaj za to kolano pchać, zapierać się, żeby sięgnąć jeszcze dalej do tyłu i poczuć tutaj trochę więcej rozciągania z boku uda. To nasze trzecie ćwiczenie będzie typowo na szyję i ono jest naprawdę bardzo, bardzo spokojne.
Ręka trzyma za krzesło, głowa wychyla się do boku. I jedyne co to siedzimy, rozciągamy, bark idzie w dół i sama szyja, samo rozciągnięcie. trzydzieści sekund jedna strona, trzydzieści sekund druga strona. I ostatnie ćwiczenie może być dziwne. Ja je wyciągnęłam z mojego Animala, którego jestem ogromną fanką, co możesz widzieć na moim Instagramie. Będziemy trochę rozciągać, trochę wzmacniać nadgarstki. Teraz wyobraź sobie, że masz takie magnetyczne bransoletki naokoło swoich nadgarstków, a palce cały czas się mocno odpychają. To jest nasza początkowa pozycja. I teraz zawijasz kciuka, palce każdy po kolei i idą takie piąstki do środka i potem w miarę prostowania z powrotem wszystkie palce są szeroko. Jak to wygląda od boku? Zawijam łokcie wysoko, palce jak najdalej od siebie i znów prostowanie. I trzydzieści sekund zrobimy sobie w jedną stronę, trzydzieści sekund w drugą. O co tutaj chodzi? Żeby trochę rozruszać nadgarstki, wzmocnić przedramiona i te nieruchome, zastygnięte ręce przy komputerze trochę poruszyć. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. Ten wstęp możesz pominąć, jak będziesz wracać do tego zestawu w kolejnych dniach. Będzie spis treści, po prostu klikasz na start ćwiczeń i możesz dołączyć tutaj do mnie, do tej spokojnej muzyczki. Ja postaram się mówić jak najmniej, żeby to był taki wspólny, relaksujący czas, ale w razie czego zawsze możesz zerknąć na mnie, jak wykonuję to ćwiczenie. Będzie się pojawiało piętnaście sekund przed końcem, jakie ćwiczenie będzie do wykonania w kolejnej minucie, tak dla przypomnienia, oraz wersja na stojąco. Więc na start dwa łyki wody. I możesz zaczynać. No to przygotujmy się do pierwszego ćwiczenia. Kciuki do tyłu, wdech i wydech do przodu. Spójrz, jakim tempem ja to wykonuję i spróbuj wykonać takim samym każde z tych ćwiczeń. Spróbuj poczuć, które mięśnie ciągną które partie ciała i z czasem zwróć uwagę, czy jest troszkę lepiej. Za dziesięć sekund zmieniamy ćwiczenie. No okej. Ja się odsunę, prostujemy nogę i z wydechem.
Chwilę zatrzymania na końcu. I wydech. I zmieniamy nogę. Stopa oparta na pięcie, ale palce nie są mocno zadarte. I zmieniamy ćwiczenie. Noga na nogę. Przytrzymujemy kolano. I wydech za głowę. Wdech i skręt. I możemy zmienić stronę. Staraj się lekko ciągnąć też za to kolano, żeby poczuć rozciąganie z boku pośladka. I zaraz zmieniamy ćwiczenie na rozciąganie szyi. Siądę bokiem. I ręka trzyma za krzesło, głowa lekko do boku. Możemy ją trochę złapać. I tylko spokojny oddech, oczy zamknięte. Nie ciągniesz za głowę. I zmieniamy stronę. Ręka tak trochę trzyma za krzesło, żeby tak dociągać bark w dół. A tutaj ta ręka na głowie tam lekko ją po prostu dociąża, nie ciągnie. I ostatnie krążenia. Obszernie palce, tak aż teatralnie. Jak coś postrzyka, tak jak u mnie, nie wiem, czy to było słychać. Nie martwimy się tym aż tak bardzo. Trochę to trzeba rozruszać.
I zmieniamy stronę teraz. Idą ręce najpierw do środka, na zewnątrz, albo w drugą niż robiłeś przed chwilą. Robiłaś. Ok. I to wszystko. I przypominam na zakończenie dwa łyki wody. Pięć minut minęło. Mam nadzieję, że trochę poczułaś, poczułeś różnicę w ciele, że może trochę inaczej się teraz siedzi i z większą swobodą da radę wrócić teraz do dalszej pracy. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych powtórkach tego zestawu tego dnia, każdego następnego dnia przez kolejne pięć dni. W piątek wstawię zestaw na weekend. Na razie pozostanie to niespodzianką. Czekam na komentarze, jak podoba się ten zestaw i widzimy się w kolejnym naszym pięciodniowym zestawie, w kolejnym tygodniu, w następną niedzielę, żeby już w poniedziałek było wiadomo, co mamy robić. Dodatkowo możecie mi napisać, co w ogóle sądzicie o tym wyzwaniu, jak podoba Wam się ta forma. To wszystko w tym filmie. Widzimy się w kolejnych i życzę udanego dnia.